Cześć, tu Justyna, a to osiemdziesiąty odcinek słuchowiska Pogadajmy o życiu. To jest druga część podcastu, który mogliście wysłuchać wcześniej. Jeżeli nie, to zapraszam Was najpierw do wysłuchania tej pierwszej części, żeby to była taka fajna całość. Joanna. jeden. Jeśli wyjmuję warzywa z lodówki, na przykład pomidora czy ogórka, muszę odkroić suchy kawałek, bo mnie obrzydza. dwa. Nie pokroję nic na desce, na której są okruszki chleba. trzy. Aby mieć komfort psychiczny, muszę mieć pełną sumę pieniędzy na koncie. Jak robię przelew, to wpisuję końcówki, aby została pełna kwota. cztery. Przed spaniem zawsze trzepię poduszki. pięć. Nie umiem pracować, jeśli na biurku mam bałagan. Wszystko mam poukładane od linijki. sześć. Mam manię otwierania okien i wietrzenia. Czasem mam wrażenie, że się uduszę, jak nie wywietrzę pokoju. Anna. Książki muszą być równe. Druga górna półka od lewej jest już nierówna, tam jest zdjęcie, bo pożyczałam komuś jedną książkę i już mam dysonans. Jutro będę dopasowywać. Poza tym zaglądam ludziom do okien, bo bardzo jestem ciekawa, jak sobie tam urządzili. Ha, to jest początek tego podcastu. Jeśli nie muszę nigdzie iść rano, kawę wypijam zawsze w łóżku, najczęściej czytając. Nie umiem zostawić otwartego laptopa, muszę zamknąć. Nie umiem zasnąć, jak sypialnia jest niewywietrzona. W torbie muszę mieć książkę, chociaż do pracy mam zaledwie kilka przystanków. I uwaga, czytam tylko jadąc tam. Z powrotem już słucham muzyki lub podcastów. Telefon zawsze musi leżeć po lewej stronie, po prawej długopis i notes. Kurde, to tylko kilka dziwactw, jak tak na szybko spisanych, bo mam wiele innych. Małgo. Liczę, ile razy mieszam herbatę i w którą stronę. Zawsze liczę schody, jak idę. Kiedy liczę często, piszę liczby palcem na ręce. Zapisuję swoje myśli na rękę palcem tak samo. Mam O C D zdiagnozowane. Zresztą to, co wcześniej dziewczyny pisały o zapisywaniu nowych słów na, na nodze, albo na ręce, albo na podniebieniu, tutaj to samo. Wydaje mi się to w jakiś sposób przepiękne. Nie wiem, nie wiem dlaczego. Anna. Nie rozumiem, dlaczego ludzie zostawiają otwarte na oścież szafki w kuchni. Też nie rozumiem. Małgo. Zjadam ptasie mleczko tak, że najpierw czekolada, a na koniec pianka. Mhm. Blanka. Zasypiając, zawsze przykładam róg kołdry lub koca do policzka. Nie mogę inaczej. <laughs> Marek. A ja przed zaśnięciem sprawdzam, czy ładowarka jest wyciągnięta z gniazdka i odwracam się na lewy bok. Elżbieta. Mój mąż, jak je obiad, to gorące na jednym talerzu, na przykład ziemniaki, kotlet, a zimne na drugim, na przykład surówka. A ja sobie walę wszystko na jeden talerz, bo po co potem myć tyle naczyń w zmywarce? A jeszcze jedna rzecz, dla mnie niepojęta. Mój mąż, uwaga, soli arbuza, bo uważa, że wtedy arbuz jest bardziej słodki. <laughs> Cudowne. Patrycja. Jak idę z kimś chodnikiem, to muszę iść z lewej strony. Zawsze w czasie kąpieli czy prysznica wącham gąbkę nasączoną wodą. Takie małe zboczenie. Patrycja. Lubię widelce, które mają długie zęby i wąskie przerwy między nimi. O Jezu, tak. W domu rodzinnym były trzy rodzaje widelców i ja używałam tylko jednego i jak ktoś się pomylił i dał mi inny, musiałam go wymienić. Teraz mam zestaw z takimi, które mi odpowiadają, ale nadal jak jadę do mamy, to jem tylko moim. Nie potrafię zacząć dnia w piżamie. Jak wstanę w ciągu jakichś dziesięciu minut, muszę się przebrać, bo inaczej źle się czuję. Dlatego gdy ludzie opowiadają o świetnym dniu, bo spędzili cały w piżamie, dla mnie to jest absurdem, bo nie umiałabym się zrelaksować w ten sposób. Alicja, do zupy zawsze musi być picie. <laughs> Czad. Alicja jeszcze pisze. Ach, no i nie spotkałam się jeszcze, by ktoś tak jak ja uwielbiał miętosić sobie płatek ucha w palcach. Brzmi to creepy. Ale mnie to tak relaksuje i uspokaja, że ojeju. Mama opowiadała, że jak byłam mała i z nią zasypiałam w łóżku, to często po omacku znajdowałam jej ucho i też spoko. Najlepiej jak jest zima i uszy są zimne, a palce są ciepłe. No i tylko lewe. Nie wiem dlaczego. To jest w ogóle niezwykłe, bo u mnie w rodzinie, od strony tam mamy, ojca, moja mama robi coś takiego z uchem i to chyba też tylko jednym, że ona sobie tak jakby zwija w kopertę i potrafi wcisnąć do środka całą małżowinę. Mnie to zawsze przerażało, jak byłam dzieckiem i nigdy tego nie miałam, bo ja mam takie dość sztywne ucho, a moja mama właśnie ma jakieś takie miękkie. I ona nie miała zbyt dużego kontaktu ze swoją babcią, czyli z mamą mojego dziadka. No jakoś tak żyli w dwóch różnych miejscach w Polsce, widywali się okazy- okazjonalnie. I ta moja prababcia kiedyś przyjechała, no jakoś po prostu spędzałyśmy z nią jakiś czas, także było kilka dni. I zauważyła moja mama właśnie to, że babcia robi dokładnie to samo, czyli właśnie to ucho sobie ładuje w taką kopertkę, wciska do, do środka. I to było takie niezwykłe, bo w sumie moja mama na pewno się tego od mojej prababci nie nauczyła, a robiła dokładnie to samo i nie spotkała drugiej takiej osoby na świecie, która by to robiła. A tu proszę, Julita. Mam sporo kubków i każdy z nich ma jakąś funkcję. To znaczy, że każdy z nich pasuje mi do innego napoju lub osoby. Ja mam trzy ulubione. Do kawy, do herbaty i do ziółek. Za każdym razem, jak robię komuś z rodziny lub bliskich coś ciepłego, zastanawiam się chwilę, jaki kubek pasuje do danej osoby. W innym zrobię picie narzeczonemu, w innym przyjaciółce, w innym mamie. Co więcej, potrafię ukradkiem przelać napój do innego kubka przed podaniem, jeśli stwierdzę, że podjęłam złą decyzję w trakcie doboru. Klaudia. Ja z kolei, kiedy piję kawę, nieważne jaką, nieważne w jakim miejscu, zawsze zostawiam trochę na dnie. Jakoś te ostatnie dwa łyki nie przechodzą mi przez gardło. No to jest jakiś po prostu klub niedopijaczy.
Coś niebywałego. Monika. Ja to mam swój system piżam, w której jedna jest od poniedziałku do wtorku, druga na środa, piątek i weekendowa. Jak na przykład mam wyjazd we wtorek i będę gdzieś nocować we wtorek i środę, to biorę dwa komplety piżam, aby nie złamać mojego systemu. Ciuchy też mam poukładane tak, że na przykład nie ubieram dziś tego, co chcę, co mi się na ten moment podoba, tylko po kolei bluzkę i spodnie, które są ułożone. Ale czad. A gdzie one są ułożone? Jestem bardzo ciekawa. Justyna odpowiada. Ja wkładam ubrania w zależności od tego, jak ułożą mi się danego dnia włosy. Niektóre sukienki źle wyglądają ze źle ułożonymi włosami. Hm. Monika. Kąpiel musi być tylko wieczorem, bo gdy mam się wykąpać rano lub po południu, to nie jest już tak przyjemnie i źle się czuję umyta z rana. Relaks w kąpieli to tylko na wieczór. Zazdroszczę wanny. Magdalena. Gdy robię naleśniki na słodko z dżemem, innych to nie dotyczy. Zawsze muszę mieć do tego zupę pomidorową. O kurde. Jem zawsze zupę zagryzając naleśnikiem. Najlepiej z dżemem truskawkowym. Nigdy nie jem tych rzeczy po kolei. Wtedy smakuje mi nieporównywalnie bardziej. Czad! <laughs> Chyba wygrałaś, to jest prawda. Magdalena. Jeśli jem zupę, do której wrzucam kawałki świeżego chleba, na przykład zalewajka mojej mamy, to wrzucam te kawałki skórką do góry i wtedy mam trochę rozmoczone, a trochę chrupkie. I jak oglądam film i leżę bokiem i mam głowę na poduszce, to żeby mieć wyżej, podwijam sobie <laughs> ucho. Obiektywnie nic to nie daje, <laughs> ale ucho ma być podwinięte. Boże, jak ja was kocham. A, a odpowiedź Alicji na to. Tym komentarzem przypomniałaś mi, jakim straszliwym koszmarem są dla mnie trzy rzeczy. Podwijanie ucha, <laughs> właśnie, jak jakimś cudem coś sprawi, że mi się chociaż trochę odwinie, to muszę je potem przyklepać. To samo mam co, co Alicja. Z powrotem do głowy. <laughs> Przepraszam. Z powrotem do głowy, aż to wstrętne uczucie odwinięcia minie. Czesanie brwi pod włos i spłaszczanie nosa. <laughs> Nie, nie, nie mam pojęcia, skąd mi się to wzięło. Susan się pyta, o jakie spłaszczenie nosa chodzi, Alicja? Takie jakbyś dociskała go do szyby. Kocham was. Ja się śmieję po prostu dlatego, że to jest po prostu tak kochane. Małgosia. Wszystko popijam mlekiem. Wow, a lubię mieć przy jedzeniu coś do popijania, koniecznie zimnym. Frytki, kotleta, sałatkę, no wszystko. O kurde. Małgosia. Ja nie potrafię z kolei wypić mleka samego w sobie. No nie wiem, to jest dla mnie koszmar wypić mleko. A na przykład piję kawę z mlekiem. Justyna. Mój były trzymał w lodówce specjalną cytrynę, którą się nacierał, zamiast używać antyperspirantów. Ja znowu uwielbiam często zmieniać poszwy, bo lubię, jak są jeszcze takie sztywne po praniu i pachnące. Z tym cię rozumiem. Powiedz mi tylko, czy ten były, ten antyperspirant działał? Jestem bardzo ciekawa. Marta. W przeglądarce w telefonie mam otwartych ponad sto kart.
Nie wiem ile dokładnie, bo po dziewięćdziesięciu dziewięciu pojawiła się uśmiechnięta <laughs> buźka. Otwarte karty zawierają głównie artykuły, wywiady lub wpisy na blogach, które chcę jeszcze przeczytać, ale nie mam czasu lub nastroju. Oczywiście sukcesywnie wszystko czytam, ale codziennie pojawia się coś nowego i chyba <laughs> nigdy nie wyjdę na prostą w tej kwestii. Marta, czy wiesz, że są takie specjalne narzędzia do tego, żeby sobie to zapisać, bo z tego co wiem, to otwarte karty, a na pewno ponad dziewięćdziesiąt dziewięć otwartych kart strasznie muli telefon. To tak tylko ci, tak tylko ci mówię. Anna. Przewijam ubrania z lewej strony na prawą przez otwór na głowę. Czasem robię to jednocześnie ubierając się, czyli bluzka jest na lewej stronie, najpierw wsadzam głowę przez kołnierzyk, rękawy i cyk, bluzka jest na mnie na prawej stronie. Inni uważają, że to dziwne, ale dla mnie to rozwiązanie zawsze wydawało się po prostu innowacyjne. <laughs> Muszę przetestować. Sandra. Nigdy nie chowam pomidora do lodówki. Nie tknęłabym takiego. No i wiadomo, zawsze musi być obrany ze skórki. Maja. Ja jedząc muszę zawsze coś oglądać. Serial, film, program lub choćby reklamy. Bez tego jedzenie nie smakuje mi tak samo i mam poczucie, że nie miałam z tego frajdy. Daba. Kupuję jabłka po zapachu i zanim wejdę do wanny, muszę mieć już umyte zęby. A, i mój narzeczony zawsze kupuje parzyście owoce i warzywa. Agata odpowiada. Ja tak samo. W ogóle wszystko parzyście, chyba że jest promocja na trzy produkty, a wtedy i tak z ciężkim sercem. Agata. Mam osobne noże do chleba, osobne do mięsa, osobne do warzyw i owoców. Musi być koszernie. Nic mnie tak nie wkurza, jak to, że mój mąż kroi pomidory nożem do chleba. <laughs> Agata. Nie nalewam wody do wanny, tylko siadam w niej i się polewam ze słuchawki, jak pod prysznicem. A to jest przyjemne. Oliwia. Ja, jak i moja mama, nie potrafimy dojeść bułki do końca. Zawsze zostawiamy taką dupkę na jeden albo dwa gryzy, bo już nam jakoś w gardle rośnie. Jakby ten gryz robił dużą różnicę. W sumie po przeczytaniu komentarzy wiele rzeczy mi się przypomina, które na początku nie pomyślałam, że są dziwne, ale teraz można pisać i pisać. Na przykład kładę ostrze noża do masła na toster, gdy robię grzanki, żeby się nagrzał i łatwiej rozprowadzał masło. To jest genialne! Albo do kawy. Najpierw leję mleko, potem zalewam wodą. Nie potrafię także w domu nic zrobić bez czegokolwiek do słuchania, na przykład podcastu. To jest największe uzależnienie. Też mam tak ze słuchaniem jakichś rzeczy, czy z oglądaniem. Oprócz nagrywania podcastu, bo jak nagrywam podcast, to już nie mogę niczego słuchać. <laughs> Oprócz pralki w tle. Daria. Nigdy nie umawiam się o równych godzinach. Na zegarku na przykład X X zero zero. Dla mnie nie istnieje, więc zawsze jestem wszędzie trzy minuty za wcześnie. Iza. Ja zawsze wszystko muszę mieć nieparzyste. Na przykład głośność w telewizorze, w telefonie, ilość ciastek na talerzu, czy nawet wysłanych emotek. Zawsze jedna albo trzy. Tomasz. Moje budziki nigdy nie są ustawione na pełne czy też okrągłe godziny czy minuty. Zawsze szósta siedemnaście, piąta czterdzieści trzy i tak dalej. Tak samo szacuję godzinę. Gdy ktoś mnie o nią pyta, nie mówię pół do ósmej, tylko ósma dwadzieścia siedem. Głośność zawsze muszę mieć parzystą. Natalia. Mam tak samo z budzikiem i podawaniem godziny. Musi być konkret. Jak osiemnasta czterdzieści sześć, to osiemnasta czterdzieści sześć. Daria. I nigdy nie umawiam się na równe godziny.
Małgosia, mam dokładnie odwrotnie, niepokoją mnie niepełne godziny na budziku. Jak kliknie mi się na przykład piąta pięćdziesiąt dziewięć, to muszę go przestawić, choć przecież wiem, że ta minuta mnie nie zbawi. Maja. Mimo że już od dawna jestem dorosła, to nie jestem w stanie zjeść ptasiego mleczka bez obgryzania najpierw czekolady, a mleczka na końcu. Mimo że w dzieciństwie zawsze słyszałam, że tak nie wypada. W Kinder Bueno najpierw odgryzam dolną warstwę, wyjadam krem ze środka, a potem jem górną warstwę. Małgo pyta, a trzy bit? Ja czekoladę, potem nadzienie i na koniec ciasteczko. Małgosia, ja tak jem czekoladki Malaga. Ola. Wyjmując torebkę z zaparzonej herbaty, zawsze wyciskam nadmiar wody ręką, żeby nie kapało po drodze do kosza. Krzycząc przy tym, że za gorące, nigdy jednak nie korzystam z łyżeczki. Katarzyna. Nigdy nie zjem dupki żadnego warzywa. Dwa. Nigdy nie wstanę z łóżka o godzinie typu ósma dwadzieścia trzy. Musi być ósma dwadzieścia albo ósma dwadzieścia pięć. Trzy. Jak mam doła, to zamawiam największy zestaw osiemdziesiąt sztuk sushi na dwa dni, a kiedy pani pakuje zamówienie, pyta dla ilu osób pałeczki, to zawsze mówię, że dla czterech, bo mi głupio, że zjem to samo. Dorota. Muszę siadać lub leżeć w takiej pozycji, żeby nie czuć pulsowania tętnicy na szyi, bicie serca. Jak się do męża przytulam, to nie mogę się położyć bezpośrednio na klacie, bo słyszę serce. I tutaj się wywiązała taka dość przykra dyskusja, czy przykra, taka w sensie, no taka smutna trochę, bo zapytałam dlaczego, bo mam podobnie, nie lubię słyszeć, jak mi pulsuje krew albo serce. I zapytałam, odpowiada Kaloria, ja tak mam z tą klatą mojego starego. Może to głupie, ale wtedy nachodzą mnie myśli, że to serce kiedyś przestanie bić i przeraża mnie to najmocniej na świecie. Ale Dorota odpowiada, nie mam pojęcia, nie lubię czuć pulsu, przeszkadza mi, nie mam żadnych myśli, że serce przestanie bić i tak dalej. Torturą jest u mnie pomiar ciśnienia, bo jak ten rękaw się napompuje, to pulsuje strasznie. Weronika. Uwielbiam grzać się suszarką, mimo tego, że jestem dorosłą osobą, to kojąco działają na mnie białe szumy. <laughs> Beata. Nie zjem dupek pomidora, ani końcówek banana. Wszędzie zawsze jestem przed czasem. Jak pracuję na biurku, musi się palić świeczka zapachowa. Nastrój sobie robię. Myję pomidory płynem do naczyń, inne macane warzywa i owoce też. W widelce widziałam, że parę osób też pisało, że długie, a ja tylko krótkie. Zupa tylko w misce, bo w talerzu za mało się mieści. Rosół najpierw zupa, potem makaron jem. Drugie danie mam ułożone zawsze tak samo i jem zgodnie ze wskazówkami zegara. Mój mąż przed pójściem spać pięć razy sprawdza, czy mamy drzwi zamknięte. Paulina. Jak słucham radia, to głośność musi być parzystą liczbą albo kończyć się na pięć. Natalia. Pranie musi wisieć w pewnym porządku. Nie lubię, gdy wszystko jest pomieszane na suszarce. Mąż tak wiesza. Skarpetka, t-shirt, leginsy, druga skarpetka, spodnie dziecka i tak dalej i aż mnie skręca. Zawsze pakuję zmywarkę na maksa, wykorzystuję każde wolne miejsce. No i myję w niej wszystko, co się da. Na przykład pojemnik z odkurzacza. Najpierw myję zęby, potem idę pod prysznic, nigdy odwrotnie. Małgorzata. Myję wszystkie owoce i warzywa, nawet paczkowane, sałaty, które niby są umyte, banany i jajka przed gotowaniem też. Zuzanna. Segreguję sztućce w zmywarce. Łyżeczki są w jednej przegródce, noże w drugiej, widelce w jeszcze innej. Potem przy rozpakowywaniu po prostu biorę garścią wszystko, co jest w jednej przegródce i wrzucam do odpowiedniej przegródki w szufladzie.
Nie byłoby w tym nic strasznego, gdyby nie to, że wpadam we frustrację. Jeśli ktoś z jakiegoś powodu, na przykład pomagając sprzątając, sprzątać po imprezie, nie posegreguje mi sztućców w zmywarce. Potrafię potem cały dzień chodzić wściekła. Boże. Dodam jeszcze, że absolutnie nie jestem pedantką. Jedyne, co umiem zrobić w domu, to bałagan. Ale te sztućce w zmywarce muszą być posegregowane. Basia. Kiedy jem obiad, poszczególne składniki nie mogą się ze sobą stykać. To się w ogóle okazuje, że to jest jakieś, jakaś w ogóle rzecz. It's a thing po prostu. Joanna. Nigdy nie dopijam kawy do końca. Jezu, znowu. Zawsze zostawiam coś na dnie, bo nie mogę znieść tego osadu, który jest w ostatnich kroplach. Uwielbiam przebijać łyżeczką sreberko od kawy rozpuszczalnej. Sprawia mi to niesamowitą przyjemność. Coś jak pstrykanie bąbelków w folii bąbelkowej. Też to lubię. Magdalena. Poranny dobór ubrania. Najpierw muszę wymyślić, na jakie ubranie się dzisiaj czuję. Jeśli ostatecznie zakładam coś, co z jakichś totalnie subiektywnych powodów mi nie pasuje, to przez cały dzień źle się czuję w swojej skórze. Jakaś taka niespójna i nieatrakcyjna. <laughs> Paweł. Zaczynanie wszystkiego o pełnej godzinie. Słuchanie hip-hopu przed graniem w kosza, kompulsywne słuchanie utworów po kilkadziesiąt sekund i przełączenie na kolejne, które mi się z poprzednimi jakoś skojarzyły. No, <laughs> mój szef tak podobno zrobił, nie byłem na imprezie integracyjnej oczywiście. I podobno ma ksywę D J dwadzieścia siedem sekund. <laughs> Właśnie chciał puścić muzykę i właśnie tak, i on uważa, że to w ogóle było, była super sprawa, że po prostu puszczał muzykę, no bo już usłyszeliśmy ten utwór, a zabawą jest to właśnie, że słyszy się te utwory, których się wydaje, że zapomnieliśmy dawno, a nie, nie to, że trzeba wysłuchać cały. Z kolei mój Krzysiek na przykład tego nienawidzi, bo ja też mam tak trochę podobnie, jak robimy YouTube party. Zuzanna. A, i jeszcze mi się przypomniało, ale to tak bardziej nieprzyzwyczajenie, nie rozumiem, o co chodzi, ale zaraz się dowiemy. Nie potrafię siedzieć na krześle tak, jak się powinno, ze stopami na podłodze. Nie wiem, czy mi to zostało z przedszkola, czy co. Ale to, co wyprawiam na krześle w pracy, czy na obiedzie u rodziny, woła o pomstę do nieba. Najchętniej siedziałabym po turecku, a jak się nie da, cholerne podłokietniki, to wykonuję przeróżne wariacje klęczenia. To w żaden sposób nie jest zdrowe dla kręgosłupa, stopy mi drętwieją, ale szlag mnie trafia, jak mam siedzieć normalnie i to jeszcze przez osiem godzin. Moja koleżanka z biurka obok, Marta, jeżeli będziesz to słuchała, to cię serdecznie pozdrawiam, zawsze siedzi z nogą podwiniętą, jedną y, zgiętą w kolanie i chyba jest to noga lewa. Takie mam wrażenie. Chyba dużo osób tak ma. Magdalena. Maczam chrupkie kukurydziane w soku lub Coca-Coli. <laughs> Cudo. Natalia. Wiecznie szukam czegoś w torebce i sprawdzam regularnie co piętnaście minut, czy są klucze, dokumenty i telefon. Zimą ogrzewam się suszarką do włosów. Zanim usiądę do pracy przed kompem, sprzątam biurko z wszelkich drobin, kurzu. Najmniejszy pyłek powoduje niemożność skupienia. Uciekam przed kolesiami o imieniu Michał. Serio, może być wysokim brunetem o niebieskich oczach, ale ma na imię Michał, w głowie od razu zapala mi się czerwona lampka. Ewakuacja. Lubię obserwować ludzi i wymyślać w umyśle, jakie mają życia, co lubią, jak mieszkają. Zaobserwowanych dziwności To mama mojej koleżanki parzyła jej wrzątkiem banany do szkoły. I tą oto piękną klamrą o zastanawianiu się, co robią sąsiedzi, kończę dzisiejszy odcinek, za który wam bardzo dziękuję, bo jest cudowny w ogóle. Kocham grupę właśnie też nie, nie, nie tylko przez to, ale właśnie, ale chyba głównie właśnie przez to, że można się tak fajnych rzeczy dowiedzieć o ludziach, których tak naprawdę dobrze nie znamy albo w ogóle nie znamy. Mamy jakąś tam wspólną płaszczyznę porozumienia i nagle gdzieś tam się spotykamy i jesteśmy do siebie tak podobnie, tak różni jednocześnie. I bardzo wam za to dziękuję. Mam nadzieję, że ten odcinek wam jakoś uprzyjemni święta. Jeżeli słuchacie po świętach, bo na pewno mnóstwo osób będzie słuchało też po świętach, to że wam po prostu uprzyjemnił czas. I zachęcam was gorąco do dołączenia do grupy Pogadajmy o życiu na Facebooku. I tam możecie sobie znaleźć ten post. Ja go jakoś tam wyróżnię, postaram się przy publikacji go wyróżnić i możecie sobie poczytać też dużo rozmów w tych wątkach, bo ja jakby nie czytałam wszystkich rozmów, które się pod komentarzami pojawiły i myślę, że możemy się dowiedzieć o sobie jeszcze więcej i w ogóle o tym, kim jest człowiek i jakie ma różne przyzwyczajenia fajne. Tymczasem dziękuję moim kochanym patronom, wszystkim, za to, że już od miesiąca mnie wspieracie. Dostałam od was olbrzymie wsparcie i pomoc i mnóstwo dobrych słów. Chciałam powiedzieć, że zaczęłam już działać dzięki waszym funduszom, dlatego też teraz właśnie dowożę trzeci odcinek w tygodniu, a może nawet to będzie czwarty. Oprócz tego zaczęłam robić stronę internetową, która zbierze wszystkie podcasty w jednym miejscu i wszystkie rzeczy, które ja robię, więc też będzie takie miejsce, które będzie jakieś logiczne, a nie tak, że to wszystko jest porozrzucone. Tutaj Spotify, tutaj coś tam, tutaj coś tam. Więc to wszystko będzie w jednym miejscu. I to jest taki olbrzymi prezent od Zajączka, bo na Śląsku przychodził do nas Zajączek. Pewnie w reszcie Polski też, ale, ale może być różnie. Po odcinku świątecznym bożonarodzeniowym wiemy, że jest różnie. I z takich dziwnych może rzeczy to powiem tylko tyle, że w Wielkanoc moi rodzice robili zawsze wszystko, żebym ja wierzyła w to, że tutaj ktoś był, typu Zajączek albo Mikołaj. I Mikołaj zawsze zostawiał fragment wąsa, tak jakby jak ja ciasteczkę czy tam kanapkę, którą przygotowywałam, to że zostawił właśnie kawałek, bo się tam ugryzł czy coś. A zajączek zawsze miał przytrzaśnięty ogonek w drzwiach. To był taki futer, kawałek futerka takiego przytrzaśniętego w drzwiach i zawsze mi rodzice mówili, że to był zajączek, który uciekał. I właśnie dla mnie wasze wsparcie jest właśnie takim prezentem od zajączka, który mam nadzieję, że teraz sobie niczego nie przytrzasnął. Jeśli macie ochotę dołączyć do grona moich patronów, to możecie to zrobić na patronite kropka pl łamany przez Justyna Mazur. I cóż jeszcze mogę powiedzieć? Bardzo dziękuję moim patronom, domownikom, Marcinowi Tarczyńskiemu, Kasi Czy, Jackowi Mataczowi, Darii, Łukaszowi Dłudkowi i Alicji Smolnik oraz patronom bohaterom, czyli Joannie Sidelnikow-Brzozowskiej i Zuzie K. No i do usłyszenia i wszystkiego dobrego. I bądźmy dziwni, jak tylko chcemy. Buziaki, papa.